Po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią powróciły koncerty i inne wydarzenia plenerowe z udziałem publiczności. W weekend 24 i 25 lipca w Hłudnie świętowano Dni Gminy Nozdrzec. W tym roku to ważne dla lokalnej społeczności święto rozpoczęły w sobotę 24 lipca widowiskowe pokazy ratownictwa jednostek OSP z gminy Nozdrzec.
W dniu wczorajszym mieliśmy widowiskowe pokazy Ochotniczych Straży Pożarnych. Pokazy były atrakcyjne i pomimo upału mieszkańcy również dopisali. Wieczorem bawiliśmy się razem z zespołem Viva Loco i przed zabawą ogrodową był występ Bartka Frietka, naszego lokalnego rapera.
Niedzielne świętowanie rozpoczął natomiast 19. przegląd kapel ludowych Kapeliada 2021.
W związku z tym, że w ubiegłym roku mieliśmy pandemię i nie mogliśmy zrealizować przeglądu, w tym roku mamy 19, a byłby to 20. jubileuszowy przegląd. Miejmy nadzieję, że przyszły rok pozwoli na zorganizowanie jubileuszu. Poza występami kapel ludowych mamy występ Młodej Przepióreczki z Dydni, mamy trial show Akademia Rowerowa z Rzeszowa, ponadto mamy akrobatykę sportową również z Rzeszowa. Gwiazdą wieczoru dzisiejszych dni gminy Nozdrzec jest zespół Turnioki, a wieczorem bawimy się razem z zespołem Viva Loco.
Organizatorem Dni Gminy Nozdrzec był Gminny Ośrodek Kultury, a wydarzenie odbywało się pod honorowym patronatem wójta gminy.
2 lata temu w Izdebkach zadeklarowałem, że właśnie następne dni gminy odbędą się na Hłudnie, ale też trzeba było poczynić szereg różnych działań. Między innymi właśnie ten plac, na którym stoimy, umożliwił realizację tego wydarzenia. Co prawda byłoby ciężko rok temu, ale można tak powiedzieć, nie wiem, żartobliwie, jeśli można w ogóle żartować na ten temat. COVID nam w tym pomógł, bo akurat w ubiegłym roku nie można było żadnej imprezy zorganizować. Ten plac, na którym stoimy, jest jednym z trzech placów, które wybudowaliśmy w tym roku. Były to środki z PROW-u. Uzyskaliśmy je dzięki współpracy z lokalną grupą działania Ziemia Brzozowska. Place zostały przy wszystkich budynkach, czyli w Siedliskach, w Rytej Górce i tutaj na Hłudnie utwardzone, do tego strefy aktywności dołożone i mamy fajne miejsce do realizacji takich imprez, jak chociażby ta w tej chwili.
Podczas Dni Gminy Nozdrzec w Hłudnie został uruchomiony mobilny punkt spisowy. Mieszkańcy mogli skorzystać z doświadczenia pracowników Urzędu Statystycznego w Rzeszowie, którzy pomagali w wypełnianiu ankiet spisowych.
Na ten moment spisaliśmy już 35 mieszkańców tutaj okolicznej gminy.
I cały czas przychodzą, pytają?
Tak, przychodzą, pytają, są bardzo przygotowani, mają już przygotowane pesele, także wszystko idzie bardzo sprawnie. Na takich imprezach plenerowych jest bardzo fajna frekwencja, dużo ludzi się spisuje, także jest to na pewno bardzo fajny sposób.
Trzy razy kukułeczka, trzy razy kukała, chłopca pokochać szczerze, poślubić by chciała.
Święto gminy było także okazją do wręczenia nagród kapelom biorącym udział w 19. przeglądzie Kapeliada 2021. Jury zadecydowało, że trzecie miejsce i nagrodę w wysokości 500 zł otrzymają kapele Graboszczanie i Dynowianie. Drugie miejsce i 600 zł przypadło Pogórzanom oraz Warzanom. Pierwsze miejsce i nagrodę pieniężną 800 zł zdobyła kapela Młoda Harta. Organizatorzy wydarzenia nie zapomnieli o najmłodszych uczestnikach święta. Przygotowali dla nich liczne konkursy, kino sferyczne, fotobudkę, dmuchańce i stoiska z różnymi przysmakami. Nie zabrakło także stoisk lokalnych artystów, instytucji i organizacji społecznych. Swoje przysmaki promowały gminne koła gospodyń wiejskich. Dzisiaj na Dniach Nozdrzca wspaniałe wypieki, wspaniałe przysmaki. Co panie przygotowały?
Mamy tutaj no trochę różnych rzeczy, na przykład i na słodko, i mamy też i na ostro, i mamy trochę i starodawnych rzeczy, tak wiejskich.
To znaczy, co to są te starodawne?
Mamy kiełbasiankę swojej roboty, ze swojego mięska zrobione. Mamy takie smarowidełko, jest to smalczyk, słoninka z mięskiem, z boczkiem, z cebulką. Także też polecam, bardzo smaczne. Mamy chlebki czosnkowe swoich wypieków. I nalewki, i soki, i malinowe, i z truskawek.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, bo każde koło gospodyń wiejskich ma swój popisowy przepis, przepis, który piecze na każdą imprezę. Czy panie też mają jakiś wyrób, który często się u was powtarza na takich imprezach?
Mamy, często robimy właśnie pierożki z miętą, ziemniaczanej ze serkiem. To najwięcej, tak.
Dzisiaj też można je
A dzisiaj nie mamy, bo nie zdążyłyśmy już zrobić i tutaj no, troszkę inne warunki są, żeby to zorganizować.
Panie z kół gospodyń wiejskich zawsze chętnie dzielą się dawnymi przepisami, a także kulinarnymi nowinkami. W tym roku gospodynie rywalizowały także w konkursie kulinarnym. Według jury bezapelacyjnie zwyciężyło koło gospodyń wiejskich z Izdebek. Panie przygotowały ciastka francuskie z łososiem, kremowym serkiem, oliwkami i pomidorkami koktajlowymi. Święto gminy Nozdrzec już za nami, ale w planach jest kolejne wydarzenie, na które już teraz zaprasza gospodarz gminy.
Na jesień planujemy jeszcze przynajmniej jedno, już mamy środki finansowe na organizację tej imprezy związanej ze świętem ziemniaka. Na każdą imprezę, która odbywa się na terenie gminy, zapraszam serdecznie i myślę, że ci, którzy przychodzą, nie żałują tego, że są tutaj.